No i witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale z Jurassic World Evolution dwa, która już na moim kanale e, chwilę czasu jest. I tak, pod ostatnim filmem, ostatni film e, byliśmy e, tutaj, e, złapaliśmy te herrerazaury całe oraz e, tutaj jednego Kryolofo. Kryolofo, z tego co wiem, on jest gdzieś tutaj, już mi się... Nie, nie wiem, gdzie on jest. Mm, w ten sposób... Nie, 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 to... Nie, nie wiem, gdzie on jest. O, tu se siedzi, le, chodzi. Naprawdę fajnie on wygląda. W ogóle tu jest ciemno, tu jest jasno. Dobra. Ym, no i tak, y, ostatni film no, był z tego, że tutaj y, wpuściliśmy te Herrera i one... Tutaj jeden jest, ma złamaną kończynę. I całą resztę musimy... Y, komfort dziewięćdziesiąt osiem, a czemu? A las wy chcecie? trzydzieści trzy procent lasu. A to damy wam ten las jeszcze tutaj. O, hopa, super. I musimy tego koleżkę tutaj dostarczyć do dostarczyć do tej paleomedycznej, żeby po prostu go uleczyć z tej rany, którą ma. Tu też trzeba uzupełnić. Czemu? Uzupełnij. Wypełnij. No i super. Dobra, i teraz musimy go dostarczyć do tutaj paleomedycznej. Ona jest tu. Musimy go uśpić i przetransportować. Dobra, no to tutaj jest przechwytujące sterowanie. Bezpośrednie i lecimy do kolegi ze złamaną kończyną. Pojazd zagrożony. Co mnie to? Dobra. Lecimy. Jest tutaj? Jest, dobra. On se siedzi? Nie. Musimy go uśpić. Trafiony. Jeszcze jeden. Dobra, uśpiony. Teraz musimy go przetransportować. Transporcik. Gdzie ty, kolego, jesteś? Transport. Yy, I do placówki paleomedycznej. Dobra, niech oni go tu przetransportują. Kto, żeby tutaj pracował? Kto ma medycyny dużo? Tutaj kolega. A my chcemy wyszkolić pewnych yy, typków tutaj. Trzy, no to tak, tak damy, żeby po prostu oni, wiecie, byli, yy, byli, byli wyszkoleni. Dobra, przyspieszmy ten czas tutaj. Kontrola stanu wygasa. A czemu? Co, co, co ci się dzieje, kolego?
Transportation underway.
Aha. Nie wiem, co to miało być. Dobra, yy, jest przetransportowany? Jeszcze nie. Transportuje się. Leci tu, dobra. Niech on tutaj będzie leczony. Po prostu problemów nie było.
Dobra. I myślę, że zobaczymy sobie tutaj, już za niedługo ta kampanię skończymy, z czego się naprawdę cieszę.
Asset delivery confirmed.
Zaczniemy sobie już, y, zaczniemy sobie już y, sam tam y, inne, nie wiem, teorię chaosu, jakbyście chcieli, widzowie, mogę chętnie zrobić. Ale na przykład teorię chaosu, na przykład jakąś, nie wiem, y, mm, piaskownicę czy coś takiego. I myślę, że sobie polecimy po Allo, te dwa. Y, no, myślałam, że obejdzie się bez tych Allo, ale no z tego, że po prostu je trzeba wziąć, no to, to weźmiemy je. A, dobra, no to tylko ty możesz. Zmęczenie? Cechy? Nie, ja, ja chcę tego, tego typka. O, ten, niech on tutaj robi to wszystko. Poleci tam i... A my w ten czas, dobra, ten Herrera nam się tutaj leczy. Zobaczmy. Tak. Ależ zaawansowane mechanizmy. <laughs> Pryskacze, które, które uleczą każdą kończynę, nie? Słownie. Dobra. Przyspieszmy. Okej, dobra. Przyspieszmy, już za chwilę będzie. I... Co to tu jest? Jeszcze centrum. Zobacz skamieliny. Jest, są jakieś skamieliny? Przejdź do mapy ekspedycji. Mm, ale my tutaj nie mamy nic. Pauza? Nie, bez pauzy. My sobie będziemy tutaj, a zobacz badania. Okej, co to jest? Nowe wę-, węzły. Matko. Okej, to my na razie tutaj badań y, nie, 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 nie chcemy. Tu jest nasz Kriolofo. Gdzie by tu zrobić klatkę naszemu, yy, naszemu, jak mu? Allo. Poczekajcie. Post zagrożony. To już nie, nie dziwię się. Ym, tu na przykład zmieszczę się. Zmieściłbym się, ale w sumie jest trochę ciasno. Dobra, tu zrobimy taką, nawet ona nie będzie ten. Jest leczenie, super. Nawet nie będzie, wiecie, yy, szeroka, tylko żeby ona była długa. A nie, dobra, na, sp- na spokojnie się zmieści, bo to są dwa allo. Dobra, super. Myślę, że im takie starczy. Tutaj wodę jeszcze damy. Jakąś losową ofiarę. Hopa, hopa. Pokolorujemy im trochę ziemi tutaj. Nie, może na taki piasek. Tak wokół. O, hopa. Albo nie, może skałę. O, może to lepszy pomysł. By skała była.
No, tu trochę tej skały damy, hopa. No i super. Trochę las wiem, że allozaury wiem, że lubią las. Ten las im tutaj zapewnimy. I trochę może pagórków narobimy. Jakichś dziursk wielgachnych. A da się takie coś zrobić, żeby... Nie da. Okej, no to może wywyższmy, wywyż, wy, wywyższmy, podwyższmy my to trochę. O, tak. Dobra, no i super. O, jest transmisja przechwytująca. Schwytano żywcem. Znaleziono dwa. Super. Dobra. Transportuj dinozaury. Hopa.
Assets in the air.
I tu na przykład.
Asset being transported.
Hopa, dobra. I teraz tu jest ten allo. Musimy go... Transport. Yy, a nie, dobra. Transport. Niech oni przetransportują go tu.
Asset to be collected.
Dobra, no i super. Yy, myślę, że zrobimy... Da się coś takiego jak... Udogodnienie. O, właśnie, bo ja tutaj nie zrobiłem tym Herrerom. Yy, dla widzów, dla gości ten. Jak to się nazywa?
Transportation complete.
Yy, tej widokowej. Myślę, że sobie tutaj zrobimy takie pomiędzy tym.
Asset transportation complete.
E, usuniemy sobie wodę, o, nawet w takim najmniejszym i taka będzie droga pomiędzy tą wodą a tą wodą. I to będzie fajne o tyle, że będzie spoko wyglądać. Nie wiem, czy w ten sposób się droga zmieści.
Asset transportation underway.
Zmieści się na spokojnie. Dobra. No i super. Myślę, że zrobimy tutaj jeszcze takie zasilanie, to musimy dać do allozaurów tutaj. Hopa, no i super. Musimy kontrolę stanu zrobić tutaj. Jeszcze tylko drogą przejedziemy. Żeby one tutaj, o, nawet tak drogę, wiecie, dookoła zrobimy. Hopa, zmieści się, zmieści się, zmieściło, dobra. Super. E, Teraz galeria widokowa. I lecimy robić kontrolę stanu.
Asset delivered.
A czemuż to nie chce mi w żadnym... Dobra. Może być. Teraz tylko drogę tu doprowadzić. No, tak swoją drogą mamy, mamy naprawdę pokaźną sumę pieniędzy, że tak powiem. Tutaj. Całych dolarów. Dobra, super. Gdzie jest przechwytujący? Eee, tu jest. Sterowanie bezpośrednie i jedziemy. Musimy cofkę zrobić. I jedziemy ten, yy, do tych allo. No, kurczę, ciągle zapominam o tych krzakach. Dobra, yy, pędzimy driftem.
Ale drift, kurde, nie? Dobra, drogą.
Stakes are as high as they've ever been, if I'm not mistaken.
Pewnij wszystkim schwytanym dinozaurem.
And I'm not mistaken.
Jest! Za chwilę tę kampanię skończymy. Super! Ej, naprawdę cieszę się strasznie.
We are on the cusp of achieving a new relationship with the dinosaurs, forging revolutionary ideas because we're able to better understand the past.
Super. Wow, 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 wow.
And boy, do we now.
We're trying to put those accidents behind us.
Potrzebuję lasu. No to ten las wam zrobimy.
Well, if I may, um, there are no accidents, simply undiscovered reasons.
Potrzebuję lasu. Komfort osiemdziesiąt osiem. Otwarta przestrzeń. I las. Dobra, no to
Our mistake, humanity's mistake, is believing that we want to know the truth when the lie is more than enough to sustain us.
las, hopa. Mm. O, no i super.
These genetically manufactured dinosaurs, they're as real as we chose to make them.
Myślę, że jest gites. Yy. Otwarta przestrzeń. Dobra, osiemdziesiąt dziewięć to tam wam chyba starczy.
We've manipulated and crossbred dogs and cats and livestock for years.
Yy. Zrobi. Dobra, za trzydzieści sekund będziemy mieli już wszystko do kontroli stanu.
Why? Not for what they need, but for what we want out of the animals.
Tutaj zespół przypisz.
And you think that's what we're doing now?
You tell me, any contact, no matter how slight and reasoned, introduces change.
Yy, jeszcze tu musimy przypisać. To.
Is that not correct?
Hopa.
Doctor Dua, enlighten us.
Dodaj zespół.
For now, it's what we have to accept.
Nie przypisani.
Our job, my job, is to make sure these animals have the best care.
Hmm. Dobra, to nic. A, bo ja tu dałem ten przechwyt. Dobra, okej.
As for the rest, let come what may.
Moglibyście nie gadać.
Yes. Yes. How wonderfully, uh, uh, chaotic of you.
O, jakieś mamy osiągnięcie. Początek nowej ery. O, no i super. Dobra. I co, ukończyliśmy?
Even on the islands, we never created something this...
Jeszcze nie.
this...
Pokazuję.
Perfect. Well, considering we can't let them run free and the dinosaurs will never really know the life they should be living, it's as perfect as can be.
Zadowolony. No okej, no i supero, supero tutaj. A, a to ich jest trzy?
I guess.
Trojga? A nie czworo ich nie było?
We should be happy.
Hm.
But are we happy?
A zobaczmy. Nie, ich było chyba czworga.
Sorta?
Nie, są trzy. On tu myślałem, że ich jest więcej.
Okay, something's bothering you, and it's not me.
No.
Są właśnie trodony. Jak tutaj u trodonów się wszystko
So, what gives?
This park.
dzieje. Ten pije se wodę.
This isn't the dinosaurs' final stop, is it?
Wow.
No, of course it's not. How could it be?
Tutaj zobaczmy. Ten se siedzi. Matko, ile tu kóz martwych leży.
It's too dangerous to have these animals this close to civilization.
Where they go, we go.
You mean that, Owen? You realize what you're saying?
Okej. Ten se tu maszeruje.
We're a team. I know you, Claire.
Dzień dobry, dzień dobry.
You won't turn your back on them, which is a bad idea, by the way.
Uszanowanko.
Never, never do that.
Czerwony, dzień dobry.
And neither can I.
Jak tam u ciebie?
These animals are a destiny that we can't escape.
Mhm.
Not just you and me, everyone.
No, no i super. O, tutaj musimy to uzupełnić.
That's something the Earth needs to come to terms with.
Yeah, we either make this planet right or the dinosaurs, they'll make it theirs.
Wypełnij. No i super. Już nic chyba nie mamy tutaj w centrum badań. Z tego co wiem. Nic, a nic. Dobra.
Transmisja przychodząca. Misja zakończona! Kalifornia! Jest! Udało się. Ta muzyczka z Parku Jurajskiego jeszcze.
Yeah, Yosemite.
Kontynuuj.
Huh.
Zobaczmy sobie.
From the language of the Miwok tribe, it means the Valley of the Killers.
Mhm. Tutaj co to leci za badziewie małe? <laughs>
Fitting, isn't it? The strong prey on the weak, the hunter and the hunted constantly optimizing their size, their appearance, their strength, their vision, their speed.
Wow. No i cały mój park się prezentuje. Pokaźnie. Brachio. Szkoda, że właśnie nie mogliśmy złapać takiego... Yy, o, jest badziewie. Szkoda, że nie mogliśmy tego brachio na przykład złapać usypiającym i go przenieść do klatki.
The mind becoming ever better at that one task necessary for survival. Huh.
No. Dobra.
Evolution is a never-ending arms race that continues to this day.
To to w ogóle jest ta peżara, z tego co widzę. Taki charakterystyczny czubek ma. A tu Triceratops.
That's life. It embraces change.
Ryczy.
And now dinosaurs have returned to the Valley of the Killers. The question isn't, do they belong in Yosemite?
No. I fajowsko.
They most certainly do. No, no, the question is, will they stay?
Dobra. I co, zawrzeszczy? Nie, nie zawrzeszczał. Dobra. Zrzuty ekranu. Dobra, i co teraz? Co ukończyliśmy? Mapa Dominion BIOS, no co to jest? Menu główne. Jest! Udało się, widzowie! Mamy to! Kampania ukończona. Super, naprawdę świetnie, że tutaj ukończyliśmy już tą kampanię. Teoria chaosu. Nie chcę żadnej teorii chaosu. No i jest kampania. A, a to co to takiego niby?